Cześć, witajcie. Prezenter Alien, jak widzicie, dzisiaj prosto z kota. I my jesteśmy w takim magicznym miejscu jak śluza. Dzisiaj właśnie Wam pokażę, w jaki sposób pracuje śluza i na szybkiego Wam wytłumaczę. A to wszystko w ramach projektu oczywiście Łodzią po Holandii. Śluza to jest nic innego jak winda, która przeprowadza nas z wyższego levelu wody na niższy lub z powrotem, z niższego na wyższy. W środku teraz się znajdujemy. Jak sobie spojrzycie na linię wody, ona w tej chwili się uniosła już półtora metra do góry. Na ten mokry punkt jeszcze troszeczkę dopływa. Kiedy woda się wyrówna w śluzie, na równo z poziomem, który jest za drzwiami, wtedy z automatu, a tutaj w tej śluzie akurat ręcznie, śluza zostanie otwarta. A więc drzwi się otwierają, poziom wody na zewnątrz jest równy poziomowi wody wewnątrz. W ten sposób można otworzyć te drzwi. Bo jak widzicie, drzwi są w sposób trójkąta. Z tej strony napiera woda. W śluzie jest niższy poziom wody, tak więc drzwi są domykane. Z kolei z tyłu, jak sobie spojrzycie, macie drugą, drugie drzwi. I teraz w środku będąc, kiedy śluza została wyrównana do górnego poziomu, drzwi tylne są z automatu dociskane wodą, która się znajduje w środku, gdyż za drzwiami poziom wody jest niżej. Pamiętajcie, żeby w takich śluzach się mocno trzymać. To jest najważniejsze. A najlepiej jest się przywiązywać, ale nie na stałe. Linę przywiązujemy, przeciągamy tak naprawdę przez taki łańcuch, jak tutaj e, trzyma operator. Na raz przeciągamy i trzymamy ręką drugi koniec. W przypadku, kiedy się obniżamy, popuszczamy, popuszczamy e, linę. I jak widzicie, poziom wody na zewnątrz jest równy poziomowi wewnątrz, dlatego można spokojnie otworzyć drzwi, a tam już czekają sobie następni. A my oczywiście się zwijamy, jakby nie było. Kiedy będziemy wracać, pokażemy Wam, jak to działa w drugą stronę. A więc do zobaczenia za chwilę. Witajcie. I tym razem znowu w śluzie, tym razem wracamy. I jak zauważycie, patrząc na moją rękę, zauważycie, że się opuszczamy. Ale dwa razy szybciej niż się podnosiliśmy. Dlatego, że teraz woda z tej śluzy wypływa na zewnątrz. Najlepsze jest to, że jak widzicie w śluzie można bardzo ciasno e, poukładać łódki. Jest dwa, cztery, sześć, siedem jednostek w tak małej śluzie. Oczywiście jak widzicie, łódki stoją oczywiście obok siebie. Wszystko obok siebie. Najlepsze jest to, że z przodu, jak spojrzycie na drzwi, stoją dwie jednostki bardzo blisko drzwi wyjściowych i teraz ląduje bucik. O co chodzi z bucikiem? Na śluzie jest taka niepisana zasada, że trzeba dać jakiś datek, dlatego że ta śluza jest otwierana w systemie wolontariackim. Taki bucik też do nas przyjdzie. Ja już tu sianko mam.
Hojnie trzeba rzucić, a wynagrodzić trzeba pracę tego, który, no, który notabene ręcznie to otwiera. Ta śluza jest ręcznie otwierana, jest ona mm, zakwalifikowana jako zabytek. Ale oczywiście na wszystkich innych śluzach, gdzie jest też ręcznie otwierana, <clears throat> daje się datki. Na śluzach automatycznych, gdzie ludzie są w okienku, w wieży, nie daje się najzwyczajniej w świecie. Ja! Opa! Widzicie? Bucik i ogień. I pieniążki wędrują. Ale pamiętajcie, jedna zasada jeszcze jest taka, że zawsze się trzymamy e, wiązań na śluzie. Chodzi o to, żeby nie dryfować. Jak widzicie, wszyscy się trzymają, e, dlatego że przy tak szybkim opuszczaniu e, no, można złapać dzwonka. Zobaczcie, ile już się opuściliśmy. Dokładna, mm, że tak powiem, głębokość tej śluzy to jest półtora metra. Półtora metra na dół wędrujemy, niczym winda. Śluzy nie są trudne, ale wierzcie mi, pierwszy raz, kiedy wpływacie, zachowajcie szczególną ostrożność. A tym razem wypływamy, bo się kończy opuszczanie i mówimy wszystkim nara. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, dzięki serdeczne, już jest sto subskrypcji, ale wciąż więcej jest zawsze motywujące. Subskrypcja, łapka w górę pod filmem, żeby wypromować i trzymajcie się. Na razie.